Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu. Zaczynam wieczorem, bo jest dziewiętnasta trzydzieści. Właśnie dojeżdżam pod dom mojej koleżanki, już tak naprawdę jestem pod blokiem, więc dlatego nagrywam. Na ulicy oczywiście nie nagrywam. I słuchajcie, <laughs> stwierdziłam, że to jest idealny moment, żeby zacząć vloga, ponieważ Michalina śpi, yy, Szymon został z nią w domu, a ja, słuchajcie, wymyśliłyśmy właśnie z koleżanką, że pójdziemy na rolki. I szczerze, naprawdę się stresuję, bo na rolkach nie jeździłam, no, z dwa lata. Yy, w zeszłym roku wszystkie sporty, można to tak powiedzieć, jakieś aktywności takie na świeżym powietrzu sobie darowałam, bo byłam świeżo po cięciu cesarskim. A, dobra. Stoję. Dobra. W zeszłym roku wszystkie aktywności sobie darowałam, bo byłam świeżo po cięciu cesarskim, więc yy, yy, no nie, nie było to dla mnie, po prostu nie chciałam ryzykować. No i też nie jest to zalecane. O, może tak mi będzie lepiej widać. Ale w tym roku mm, no już nie ma wymówki <laughs> żadnej, więc yy, jeżeli jest możliwość i Szymon został z Michaliną, yy, no to trzeba korzystać, że też koleżanka jest w Inowrocławiu, bo większość moich znajomych jest gdzieś poza, więc też się ciężko zgadać. A że się taka super sytuacja przytrafiła, no to odkopałam moje rolki, stare jak świat. Właściwie to mój tata je odkopał, bo jeszcze były u rodziców. Yy, nie wzięliśmy ich, czyli dwa lata na pewno nie jeździłam, bo już nie mieszkam dwa lata z rodzicami, a były jeszcze u nich w domu. Yy, I no i będę, będziemy jechać, więc zobaczymy, <laughs> czy to w ogóle będzie się nadawało do pokazania w internecie. Od razu mówię, że nie jestem, mm, nie jestem specjalistką, nie, nie potrafię za bardzo, je, wiecie, no jeździć potrafię. Ogólnie, jeżeli miałabym wybierać rolki y, i łyżwy, no to zdecydowanie ja wybieram łyżwy, bo na łyżwach bardzo lubię jeździć. Bardzo dużo y, kiedyś chodziłam na lodowisko. Jakieś tam przeplatanki, nie przeplatanki, wszystko miałam opanowane. Teraz już pewnie y, bym nie zrobiła tego. Może po jakimś czasie, jakbym sobie przypomniała, to by się udało, ale y, rolki były dla mnie zawsze trudniejsze. Co dużo osób na przykład dziwi, bo dla wielu ludzi jest na odwrót, że dla nich są rolki łatwiejsze, czego ja z kolei nie rozumiem. No ale każdy ma jakieś tam swoje preferencje, więc no spróbujemy dzisiaj. <laughs> Ciekawa jestem, jak to będzie. Więc za chwilkę mm, pokażemy Wam nasze zmagania z rolkami. Mam nadzieję, że będzie dobrze, że nic sobie nie złamię, odpukać <laughs> i że, yy, że nie będzie jutro bardzo mocnych zakwasów, no bo trzeba jakoś funkcjonować, nie? <laughs> Bardziej rekreacyjnie. Kiedyś jeździłam na rolkach, kiedyś nawet pamiętam z moją przyjaciółką zrobiłyśmy szesnaście kilometrów, co dla mnie było bardzo dużo, jak na rolki. No ale jakoś tak nie, nie trenowałam tego, więc dzisiaj troszeczkę mam stres, nie ukrywam, ale wierzę w nas. <laughs> Razem raźniej, nie? Więc będziemy się jakoś tam wspierać wzajemnie. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Za chwilę się łączę. Dobra, słuchajcie, jedziemy. Piękny zachód słońca. Tutaj mamy po prawej stronie obwodnicę. Będę dyszeć. No, nie szalej. Jak się nie wywalę. Co? Umiesz? Umiesz? Aha. Nie umiem <laughs> hamować. No musisz tak do góry podnieść. A ty nie masz hamulca. No więc tak. O Boże. A ja nie nagrywałam. Dobra, słuchajcie. Nagrałam, że jedziemy. Proszę bardzo. Trochę się boję, bo chcę być cała. Ale będzie dobrze. Będzie dobrze. I jak wrażenia?
Super. Dawno mnie nie było na rolkach, ale świetnie. Fajnie, że to się...
Klaudia ma nowe rolki, a ja stwierdziłyśmy, że koniecznie muszę kupić nowe, bo mnie bolą stopy w nich i mi się luzują w trakcie jazdy, więc chyba będę jutro szukać. Dobra, słuchajcie, nie widać mnie na pewno, ale będzie słychać. Siedzę już przy samochodzie. Ściągam moje rolki. Muszę koniecznie sobie znaleźć nowe rolki. One mi się luzują w trakcie jazdy. Słuchać ciężarówki. One mi się luzują w trakcie jazdy i przez to mi lata w nich stopa i mnie to boli. Po prostu czuję takie, nie wiem, kości mnie bolą. Ach, plecak. W ogóle nie zmieściły mi się te buty całe do plecaka, mi jeden but wystawał, ale nieważne. I jak?
Ja?
No.
Dobrze.
Fajnie. Kurde, szkoda, że pierwsze, pierwsze lody przełamane, nie?
Tak, tak, żebyśmy nie pojeździły, bo ciemno już.
Ciemno, właśnie szkoda, że ciemno, bo nie widać dziury, jakby była jakaś, nie?
To w ogóle piasku.
I trochę strach. Ja tu na zakręcie bym się wywaliła, bo w ten piasek wjechałam.
Um.
O, już jest ciemno. Pokaż mi te swoje, zdjęłaś już któregoś?
Tak, jedno na razie.
Chyba nie będę całych zakładać, ale sobie zobaczę.
Teraz.
W ogóle twoje są chyba... W ogóle mam wrażenie, że twoje są lżejsze. Ogólnie całe, nie? Cześć kochani, witajcie kolejnego dnia. Ja właśnie zawiozłam Michalinę do żłobka. Ja właśnie robię sobie śniadanie, odgrzewam maczwita. Mam dzisiaj tartę z łososiem, z brokułami i do tego jakiś sos. No i robię sobie kawkę, bo przed wyjściem nie piłam. I słuchajcie, Michalinka teraz już o, zostaje do jedenastej czterdzieści, więc odbieram ją po obiedzie. Obiad je w żłobku. I bardzo ładnie je, także jestem zadowolona. Cieszę się, że też, wiecie, nie jestem głodna. Jeżeli im je, no to znaczy, że też y, czuję się tam dobrze. Więc y, ja wróciłam do domu, jest teraz dwadzieścia po ósmej y, i y, zjem sobie śniadanko na spokojnie, poogarniam w mieszkaniu i jak zdążę, to pomyślałam, że... Patrzę, myślałam, że jakiś robak chodzi. Yy, Pomyślałam, że umyję dzisiaj samochód, bo jest ładna pogoda, na pewno nie będzie padać, a nasz samochód wymaga umycia, więc zobaczę, może, może się zdecyduję. Yy, więc ewentualnie bym jeszcze podjechała na myjnię, zanim pojadę po Michalinę. No ale go trzeba odkurzyć, powyrzucać śmieci, naprawdę porządnie umyć, więc zobaczę, czy dzisiaj, czy kiedy indziej. Yy, jutro już nie idzie do żłobka, bo jutro idziemy na szczepienie, także jutro, yy, jutro zostaję w domu. No i będzie weekend, <laughs> więc szybko zleciał tydzień, taki krótszy trochę, no bo od wtorku. Wczoraj na rolkach było super, naprawdę było bardzo fajnie, cieszę się, że poszłyśmy, ale właśnie tak jak mówiłam, muszę chyba sobie kupić nowe rolki, bo te, które mam, one mi się luzują w trakcie jazdy i mi trochę lata kostka i wydaje mi się, że przez to mnie boli właśnie stopa podczas jazdy. Albo jakoś, nie wiem, źle układam, czy też to jest <laughs> bardzo możliwe, ale zobaczymy. No ustaliłyśmy, że będziemy sobie tak w miarę regularnie chodzić. Oczywiście to też musimy się dopasować, bo praca, ja za chwilę też wrócę do pracy, dziecko, więc trzeba będzie jakoś tam się zgrywać. Ale chociaż raz na jakiś czas jakby nam się udało wyjść, to by było super.
Więc tak, takie plany, zabieramy się, zaczynamy dzień i no, zapraszam na kolejny dzień z nami. Słuchajcie, ja się właśnie zbieram, pakuję Michalinkę i pokażę Wam, co zabieram na spacer. Zabieram musik owolowy, ona je uwielbia, wszystkie smaki. Zabieram takie chrupki z bobowity kukurydziane, one są bardzo, yy, bardzo fajne. Oczywiście woda, muszę napełnić bidon, tam mam jeszcze biszkopty z wcześniej. Okulary, pokażę Wam później, jakie okulary <laughs> jej kupiłam. Zobaczymy, czy będzie chciała nosić. Pampersy, chusteczki oczywiście, jakaś tam zabawka, więc taki cały, cały asortyment na spacer, wszystko może się przydać. I tak myślę, że będzie raczej spać, ale wiecie, w razie czego. Schowałam już też zimowe buty i powyjmowałam wiosenne. I tutaj sobie dzisiaj wezmę takie buty z Ryłko, bardzo je lubię. Coś, myślałam, że coś pękło. One są skórzane, takie adidaski sportowe. Do czarnej kurtki będą mi pasować. Jeżeli chodzi o mnie, to wyglądam tak. Oczywiście okulary, one są z Tommy'ego Hilfigera, kru, ku, krupka, kurtka, którą kupiłam ostatnio w Kropie, koszulka z Mohito, mhm. Torebka jest z Parfua, kupowałam na Zalando, dresy z Ochnika, no i buty, tak jak już Wam mówiłam, Ryłko, więc sportowo, wygodnie, idealnie na spacer, kolczyki te ze świąt i makijaż taki jak zawsze. Dajcie znać, czy chcecie, żebym Wam w ogóle pokazywała takie właśnie stroje dnia.
Bo ja na przykład
W innych vlogach lubię oglądać stroje dnia innych dziewczyn, więc dajcie znać, czy u mnie też chcecie coś takiego, żebym pokazywała. Ja jakąś stylistką nie jestem, nie ubieram się nie wiadomo jak, wiecie, na czasie i tak dalej, ale może kogoś zainspiruję, czasami może jakaś fajna rzecz wpadnie komuś w oko. No i ze sobą zabieram drugie śniadanie. Wybrałam sobie smoothie. O, widzę, że coś tu jest brudna butelka, dobra. Smoothie z owocami leśnymi, jabłkami, bananami i masłem migdałowym, więc zobaczymy. Wyjęłam sobie chwilę wcześniej z lodówki, żeby nie było takie bardzo zimne, więc przez drogę sobie wypiję. No, a dzisiaj na obiad jest spaghetti, już się nie mogę doczekać, bo uwielbiam. Coś tutaj mi widzę, jakaś rzęsa. Dobra, klucze mam. Lecę najpierw po mamę, pojedziemy na zakupy, później po Michalinkę i na spacer. Też posprzątane, tutaj Abi sobie leży. Jeszcze tylko będę musiała powiesić pranie, jak się wypierze. Nastawiłam sobie z opóźnieniem, więc jak wrócę, to się akurat powinno skończyć. <laughs> Więc tak, wszystko ogarnięte, można iść. I fajnie sobie takie drugie śniadanko przekąsić w samochodzie podczas czekania chwili Piję sobie łyczek po łyczku. Bardzo smaczny, taki lekko kwaśny. Troszeczkę też tutaj wyczuwa się właśnie te migdały. Naprawdę bardzo fajne połączenie smaków. Słuchajcie, pokażę Wam, co udało nam się dzisiaj kupić, bo jest rewelacyjna nowa kolekcja w Pepco dla dzieci. No, patrzyłam na dział dla dziewczynek, dla chłopców nie wiem, czy są jakieś ciekawe rzeczy, ale myślę, że warto zajrzeć. Muszę pokupować Michalinie trochę letnich ubrań, bo wiadomo, że teraz jak będzie ciepło, no to <clears throat> te ubrania będzie się częściej zmieniać, nawet pewnie <laughs> kilka razy dziennie, bo albo się pobrudzą, albo się spocą, albo się zmoczą, więc musi być tego trochę być na zmianę. I pierwszą rzeczą jest body, które było za piętnaście złotych, żółte, z takimi ażurkowymi rękawami. Te akurat jest w rozmiarze osiemdziesiąt, bo mi się wydawało dosyć spore, więc takie pierwsze body. Kolejne body, no i właśnie to jest ta super kolekcja w rozmiarze osiemdziesiąt sześć, kosztowało dwadzieścia złotych i to jest taka muślinowa kolekcja, no przepiękna i też bardzo przyjemny właśnie materiał, więc takie różowe, bardzo mi się podoba. Kolejna rzecz jest to sukieneczka, albo tunika, albo sukienka, zależy. Wzięłam osiemdziesiąt sześć, kosztowała dwadzieścia złotych. I to też jest właśnie z tego muślinu, czyli biała z takimi guziczkami, naprawdę śliczna. Dalej wzięłam jej takie spodnie, tutaj mamy osiemdziesiąt sześć za dwadzieścia złotych. One są z wiskozy, więc są też naprawdę bardzo przyjemne i na kolanach mają serduszka i takie ściągacze. Dalej dwie pary leginsów, też osiemdziesiąt sześć i kosztowały piętnaście złotych. I mamy zwykłe y, bladoróżowe i takie w listki. No i ostatnia rzecz, najładniejsza według mnie, to jest komplet, który kosztował trzydzieści złotych i go wzięłam na rozmiar osiemdziesiąt. I to są takie spodenki krótkie z kokardką i do tego jest taka bluzka, więc to będzie naprawdę fajnie wyglądać. No i będzie jej... Uhuhu. Więc to będzie fajnie wyglądać i będzie też jej wygodnie. Ja sobie kupiłam też jedną rzecz w Half Price'ie. Kupiłam sobie baletki z Gino Rossi, które kosztowały dziewięćdziesiąt siedem złotych. One są skórzane. Cena wyjściowa niby były dwie, niby to było dwieście trzydzieści.
Zwykłe czarne, zamszowe balerinki. Dosyć gruby jest ten zamsz. Z kokardką, takie <laughs> myślę, że najbardziej klasyczne. Nie mam takich butów, a teraz do pracy, do biura myślę, że będą jak znalazł. No i też na wiosnę, więc fajnie, że za tą cenę udało mi się kupić. I tak planowałam jakieś czarne, takie lżejsze buty, bo mam beżowe, a czasami czarne też się przydadzą. No i zakup, który ostatnio zrobiłam na Allegro. Są to okulary przeciwsłoneczne dla Michaliny. Nosiła dzisiaj, miała je chwilę założone na słońcu i nie ściągała. W domu ściągała, na dworzu nie. Są to okulary marki Kietla, o ile dobrze to czytam. I jest to model Was. Też mam nadzieję, że dobrze wymawiam. One są po prostu <laughs> takie śmieszne. Mi w ogóle na zdjęciach one się wydawały, że są większe. No i wiadomo, że okulary dla dzieci są małe, ale wyobrażałam sobie, że będą większe. Jak ja je zobaczyłam na żywo, to po prostu padłam. Macie dodatkowo woreczek i taki, taką gumkę, którą można przyczepić tutaj za uszy, żeby się okulary trzymały, wiecie, z tyłu głowy, nie? One po prostu są takie fajne. To są okulary, które wszystkie normy spełniają, są bezpieczne dla oczu i tak dalej. No i wyglądają tak. <laughs> Są śmieszne. To jest rozmiar od jeden do dwóch lat. I co jest w nich fajne, to jest to, że są elastyczne, zobaczcie. Więc nic się nie urwie, nic się nie złamie i one nie mają zawiasów, bo jest dużo okularów, które mają elastyczny tutaj ten materiał, z którego są wykonane, ale mają zawiasy, a ja się boję, że coś by, wiecie, odleciało, oderwało się, a tutaj nic się nie oderwie, więc jak ona, o, nawet ja mogę założyć. <laughs> Więc jak ona założy, no to nawet jak coś tam jej spadnie czy ściągnie, to nic się nie popsuje, są naprawdę bardzo elastyczne, no i wygląda <laughs> w nich śmiesznie. Yy, ale wiecie, chronią oczy i swoją funkcję spełniają, więc takie zakupy. Mam nadzieję, że się podobają. Yy, my zjedliśmy sobie przed chwilą obiad, Szymon pojechał, musi coś tam załatwić. No i sobie siedzimy w domku, także zakupy zrobione. Kupiłam jeszcze i takie pudełeczka na przekąski, jak będziemy gdzieś wychodzić, bo teraz też takie rzeczy nam się przydadzą. I talerze. Kochani, ja właśnie zmontowałam tego vloga i widzę, że już ma ponad osiemnaście minut, także będę się żegnać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Michalina już śpi, jest gdzieś koło dziewiętnastej dzisiaj, bardzo wcześnie, bo była z jedną drzemką, także wieczór wolny. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie film, a my widzimy się w kolejnym filmie. Także buziaki, do zobaczenia, pa pa!